Cześć, witajcie. Nadszedł ten dzień. Bierzemy się za Excela. Jest to aplikacja, która wchodzi w skład pakietu Microsoft Office. Jest z nami od prawie 40 lat. W 1985 roku Microsoft wydał pierwszą wersję tego programu na komputery marki Apple, a 2 lata później, w 1987 roku, dla systemu Windows. Nazwa jest zbitkiem słów, pewnego rodzaju grą słowną, gdyż sam zwrot to excel oznacza być w czymś bardzo dobrym, przewyższać innych, górować nad innymi, czyli Microsoft chciał od razu pokazać, że program ten będzie miał potencjał i będzie miał przewagę nad konkurencją. Jak można też zauważyć, w samym słowie Excel jest ukryte także słowo cell, czyli komórka, tylko że pisane jest przez jedno L. Dlaczego odwołanie do komórki? Gdyż Excel sam w sobie jest oparty na pracy w komórkach, pracy z komórkami. Komórka jest najważniejszym, można powiedzieć, elementem tej aplikacji, gdyż właśnie w tych komórkach będziemy wykonywać wszelkiego rodzaju operacje i z tymi komórkami będziemy sobie radzić na wszelakie sposoby. Jest ich naprawdę dużo. Uwierzcie mi, że jeden arkusz to ponad 17 miliardów komórek. To pokazuje skalę tego, do czego możemy Excela wykorzystać. Microsoft podaje także, że z samego pakietu Office korzysta na świecie 1,2 miliarda ludzi, co łatwo pokazuje, że średnio co ósma osoba na świecie zna i używa Excela. To jest naprawdę niesamowite. Czym jest Excel? To oczywiście arkusz kalkulacyjny, z taką nazwą najczęściej się spotykamy i jak najbardziej jest to słuszna nazwa. Będziemy w tym arkuszu kalkulować. Nic bardziej mylnego. Jest to potężne narzędzie do tworzenia czy to małych kalkulacji, ale także oczywiście może być użyte do bardzo rozbudowanych i skomplikowanych analiz. To praktycznie aplikacja, bez której praca, szczególnie taka typowo biurowa, prawie nie może się obejść. Jak jest zbudowany Excel? Na ekranie widzicie standardowe okno Excela tuż po otwarciu nowego pliku. Jest tutaj kilka sekcji, na które należy zwrócić uwagę, między innymi sekcja na górze, w której najwięcej się dzieje. Mamy główne zakładki na samej górze, które możecie nazywać zakładkami, możemy to też nazywać nagłówkami wstążek. Często korzysta się z nazwy wstążka, wstęga i tutaj jak najbardziej też to słusznie jest nazwane, gdyż każde kliknięcie w nagłówek rozwija nam jakby taką dużą poziomą wstęgę z jakimiś obiektami.
Nie będę Wam tłumaczył po kolei każdego z tych guzików, każdego z elementów, gdyż bardzo łatwo za chwilę o wszystkim zapomnicie. Będziemy przez te elementy przechodzić w trakcie wielu ćwiczeń. Będę do nich wracał, będę pokazywać, gdzie co się znajduje i do czego służy, więc przy okazji jakby pracy nad daną tematyką filmu będziemy łatwo mogli sobie coś odnaleźć, pokazać, gdzie jest, do czego służy, jak działa, gdzie to znaleźć przede wszystkim. I z czasem, z biegiem czasu, jak będziecie coraz więcej samemu pracować z Excelem, uwierzcie mi, że łatwo zapamiętacie, gdzie co znaleźć. Na chwilę obecną zapamiętajcie proszę, że każdy z nagłówków na górze ma pod sobą pewne elementy, które zostały pogrupowane wedle funkcjonalności. Czyli jeżeli idziemy do pliku, będą tutaj opcje, które pozwalają nam operować na samym pliku, na przykład go zapisać, czy wydrukować, czy wyeksportować. Jeżeli pójdziemy do narzędzi głównych, są to, jak nazwa wskazuje, funkcjonalności, z których korzystamy najczęściej przy pracy z Excelem. Każda ze wstążek ma dodatkowo, można powiedzieć, coś jak bloki, grupy, czyli na przykład grupa czcionek, czy grupa liczb, czy grupa komórek, co pozwala nam w pewien sposób dodatkowo znaleźć coś łatwo na ekranie, co jest związane z tematem naszych poszukiwań. Czyli jeżeli chcemy robić jakieś operacje na czcionce, automatycznie będziemy szukać tego w grupie czcionek. Każda z opcji w danej grupie pozwala nam wykonać pewną operację. Wszystko, co tutaj widzimy, można kliknąć. Niektóre z tych opcji można rozwinąć, na przykład jak rodzaj czcionki czy rozmiar czcionki. Dodatkowo każda grupa, no może nie każda, ale większość z nich ma możliwość wejścia jakby w dodatkowe opcje i znalezienia tutaj dodatkowych rzeczy, których nie ma wyciągniętych na głównym ekranie. Jest to naprawdę dosyć skomplikowane, dosyć rozbudowane. Cały interfejs jest dla początkującego, dla kogoś, kto zaczyna pracę z Excelem, naprawdę jest to trudne. Jest to coś, co zniechęca na początku, ale uwierzcie mi, że z czasem można powiedzieć, że można zamknąć oczy i trafić w opcję, której się chce użyć, gdyż wchodzi to po prostu w krew i wiemy, gdzie co jest. Czyli nagłówek posiada wstęgę, wstęga posiada odpowiednie grupy, każda grupa ma jakieś tutaj funkcje ukryte.
No i tematyka danej grupy stara się jakby, aby te wszystkie opcje tutaj w tej grupie zawarte dotyczyły właśnie tego samego tematu. Same nagłówki, jak widzicie, też są tutaj pogrupowane w pewien sposób. Mamy wstążkę wstawiania, gdzie, jak nazwa wskazuje, będziemy mogli coś wstawiać, czyli cokolwiek tutaj wybierzemy z tych opcji, będzie to dotyczyło wstawiania czegoś do arkusza. Mamy wstążkę układu strony. Tutaj bardziej jest to związane z samym ustawieniem naszej strony, naszego obszaru potencjalnego do wydruku, czyli tutaj możemy ustawiać wszelkie tła, marginesy, nagłówki, tego typu rzeczy. Formuły, coś, co jest najbardziej chyba tutaj pożądane przez użytkowników Excela. Zawsze mówię, że jest to ta właśnie ukryta magia, coś dzięki czemu Excel jest naprawdę fajnym programem, który bardzo dużo potrafi nam pomóc i za nas zrobić wiele pracy. Formuł i funkcji będziemy pisać sporo. Będziemy sobie brnąć przez te wszystkie grupy różnych funkcji, które są w programie. Będę je omawiać dosyć szczegółowo na poszczególnych blokach tematycznych. Na razie oczywiście to nie jest temat na teraz. Mamy też dane, czyli tutaj, jak sama nazwa tutaj pokazuje, pobieranie, przekształcanie danych. Oczywiście dane możemy pobierać z zewnątrz, z wszelkiego rodzaju plików, stron, innych źródeł, baz danych, więc to też przed nami. W zakładce dane na wstędze widzimy także grupę sortowania, filtrowania. Oczywiście bardzo często wykorzystywane funkcje w Excelu. Mamy tutaj pewne narzędzia, dzięki którym możemy sobie też pomóc. Jest wstęga o nazwie recenzja, komentowanie, notatki, tego typu rzeczy, słowniki, też wszystko będzie omówione. Widok, automatyzacja, deweloper i pomoc. Tak jak powiedziałem, nie chcę tutaj dokładnie dzisiaj w tym momencie brnąć przez wszystko, gdyż ten film byłby bardzo długi, a za wiele byście z tego nie wynieśli.
Idąc, jeżeli chodzi o interfejs, idąc dalej, widzimy główne okno, czyli to są te nasze wspomniane komórki. Czyli to jest tak jakby biała kartka podzielona na małe komórki. Każda z tych komórek posiada jakiś adres. Można to tak pi razy drzwi przyrównać do gry w statki, czyli mamy kolumny pionowe nazwane literami alfabetu i mamy wiersze poziome, numeryczne, czyli jeżeli sobie wstaniemy w jakiejś komórce, automatycznie dostaje ona adres zaczynając od kolumny, czyli B4, co widzimy tutaj w tym polu. Wierszy jest sporo, bo jest to ponad milion wierszy w danym arkuszu. Kolumn też jest dosyć sporo, ponad 16 tysięcy na jednym arkuszu, co naprawdę pozwala na wiele. Co nie znaczy, że z tylu komórek się korzysta, bo Excel to także pewnego rodzaju ograniczenia, o których też później wspomnę. Na samym dole macie arkusz pierwszy. Standardowo jest on otwierany przy otwarciu pliku nowego. Jest to nic innego jak, można powiedzieć, taka pierwsza nasza kartka, na której możemy coś robić. Pierwszy arkusz. Tych arkuszy możemy sobie tutaj wstawiać więcej. Po kliknięciu tego plusika na dole automatycznie nam wstawia nowe arkusze. Te arkusze można sobie zmieniać, jeżeli chodzi o nazwę, zmieniać ich kolejność, ukrywać, odkrywać. Wszystko przed nami. Na razie zapamiętajcie, że można mieć więcej niż jeden arkusz, a samego Excela postarajcie sobie wyobrazić między innymi jako taką teczkę, taki jeden wielki skoroszyt, taka teczka, jaką fizycznie macie gdzieś tam na półce czy w szafie. I do takiej teczki, do takiego skoroszytu możecie sobie wsadzać pojedyncze kartki, pojedyncze arkusze i w taki sposób należy o tym pamiętać, czyli każdy arkusz to jest osobna kartka, na każdym arkuszu, na każdej kartce będziemy w stanie sobie coś tam robić. Te kartki później spinamy do jednego skoroszytu, do jednego takiego pliku Excelowego i ten plik sobie gdzieś tam będziemy zapisywać. Żeby tak tylko nie wychwalać Excela, powiem Wam jeszcze o wspomnianych limitach, czyli czymś, co czasami potrafi mocno utrudnić pracę. Musicie pamiętać, że im więcej będziemy wstawiać do danego arkusza, czy kilku arkuszy w danym pliku obiektów, im więcej będzie tam funkcji użytych, tabeli przestawnych, wykresów, a przede wszystkim czegoś, co zmusza Excela do liczenia, czyli głównie tutaj mówimy o funkcjach, o formułach, które zawierają funkcje, tym Excel będzie miał więcej do przetworzenia i tym więcej pamięci RAM komputera będzie potrzebować. Uwierzcie mi, że wypełnienie tego miliona wierszy w Excelu dla kogoś, kto na co dzień pracuje z danymi, nie jest problemem i praca z bardzo dużymi arkuszami to praktycznie codzienność. Jeżeli mamy tych funkcji sporo, jeżeli mamy sporo tabeli przestawnych, jeżeli mamy sporo zależności między arkuszami, połączone te arkusze, czy nawet połączony arkusz z jakimś arkuszem zewnętrznym, bo taka możliwość też jest osiągalna, to pliki Excelowe strasznie zwiększają swój rozmiar, stają się naprawdę duże, uniemożliwiają nam wysłanie takiego pliku do kogoś e-mailem, ponieważ często skrzynki mailowe mają jakieś limity na przesłanie pojedynczego pliku, limity na rozmiarze. Czasami te pliki, jeżeli są mocno obciążone, czyli Excel ma dużo w nich do roboty, czasami potrafią się zawiesić, czasami potrafią spowodować, że sam Excel się zawiesi i będzie trzeba go zrestartować. Tego typu rzeczy też się zdarzają. Więc jak najbardziej jest to mega fajna aplikacja, która dużo potrafi nam usprawnić, ale trzeba pamiętać, że trzeba to robić z głową. A jeżeli ktoś pracuje z olbrzymią ilością danych, no to na pewno są lepsze opcje niż Excel. Dla nas, dla takich zwykłych użytkowników, spokojnie myślę, że nie mamy się co martwić o tego typu problemy. Na pewno ich nie będzie w trakcie filmów szkoleniowych, ale miejcie to gdzieś tam z tyłu głowy, że nie zawsze jest tak kolorowo, jak to się wydaje. Tyle na dziś. Pozdrawiam.